Siemaneczko, jestem oziso polis i to jest już piąty odcinek Minecraft Pocket Edition. No trochę szybko to leci, bo pierwsze trzy odcinki wstawiłem w pierwszy dzień. Pierwszy dzień wstawiłem. W pierwszy dzień i dwa, fi dwa filmiki dzisiaj. I jeszcze jeden... Nie no, ten drugi się przesyła. Czarna wełna z chęcią. Chodź tutaj, nyga! Nyga! No, baraninka zawsze świeża. Kurczaki. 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 Biedny Marian. Chcesz, żebym cię zabił? Nie? Dobra. Jednak? A nie, ty się pogniewałeś, aha. Jest! Patrzcie! Węgiel! No, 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 no. Wyrzucam! Nie. Niedobre. Dobra. Przejdźmy do rzeczy. Do odcinku. Bo mi... Okej, słuchajcie. Mój przyjaciel mówił, że mam powiedzieć o nim coś na odcinku. Aha, dobra. Węgiel mi spadł, mamy tylko jeden. No to... No skoro on mnie tak prosi, że mam powiedzieć, no to powiem. Mój, mój przyjaciel nazywa się... Jest z Irlandii, nazywa się Matthew, Ma, Matthew Mate, Mateusz Maritz. Pochodzi z Irlandii. Jak mówiłem. Aha, czyli ciemno się robi. Czyli my sobie zrobimy taką malutką ziemiankę. Szybko w górę! Dobra, nowy dom robimy sobie. Taki słonecznik, bateria słoneczna. To się robi bateria słoneczna. Ale nie ma słonka. W złą stronę, nyga! O, shit, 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 ciemność, ciemność. Jestem na normalu, a więc mogę się bać, nie?
Słuchajcie. Mam drzwi! Jej! Ale się cieszę. Mam drzwi. Przetrwałem. Jak będę takim dobrym bardzo youtuberem, no to będę spotykał się z widzami i będę robił fanarty. Będę otwierał, na przykład jeżeli będzie kopalnia, a może ja nie chcę. Nie. Fuck. In. Demet. To po angielsku, więc się nie liczy. No i jestem Anglikiem. Mam dwa potato poisonous. Poisonous. Ej, słuchajcie. Patrzcie łóżko. Śpimy. Dobra. Pierwszy odcinek, w którym prawie... Nie. Czwarty, już piąty odcinek. Widzicie, jak to szybko potrafi leci- zlecieć. Dobra. O, mój przyjaciel mi pisze, że czeka na kolejny film. Więc musimy szybko nagrywać. Rozumiem w takim sensie. Dobra, szybko nagrywamy. Ksulka, chodź tutaj. Pieseczku mój. Bidna. No chodź tam, chodź. Po, po, ponagrywasz ze mną. Chodź, piesku. No chodź, ponagrywasz ze mną. No, popatrz sobie, jak no ale nie, nie. Ale nie licz mi ładowarki. Nie licz. Bardzo cię. A ja ci proszę. Dobra, Ksulka. Połóż się koło mnie, bo Pancio nagrywa. Ja jestem Pancio oczywiście, nie? Pancio, nie Mandzio.
Już piszą mnie. Aha, czyli to jest ta jaskinia, tak? To jest pod moim domem. Tak się okazało. Roksie, proszę, uspokój się. Czekajcie, robię cięcie, bo mama przyszła z zakupów i tyle. I nie będę. Okej, ziomeczki, zginąłem. O, nie. Pomocy? A! Jezu, ile zombie! Um, Mam rady nim. No dalej! No znowu zginę. Się Minecraftem zbugowało.
Wiesz, mam dwa słowa do tego faceta. Zwalniam cię.
Gdyby to było takie proste, książę.
Czekajcie, może zrobię cięcie i, i znowu do was wrócę. Okej. <clears throat> Jestem.
Okropne zaśledzione, może uda ci się coś z tym zrobić. Dzięki, Smithy. Dzwonili z biura po notariusza. Notariusza nie musi śpiewać. Będę nic takiego
Au.
Jesteś droga formalności.
<clears throat> Nagrywam! Nie wiem. Ja mam takiego zwykłego zombiaka tłuc. O matko.
Myślisz tylko Baronowa Carlisle zostawiła cały swój majątek swojemu kotu Clarence'owi dwunastemu. Może ktoś wziął
Nie wiem. Czekajcie, zrobię cięcie i powrócę do was, jak będę ten dom miał bardzo ładny.